Wypuszczam osłonę.
Flashuję z tego.
Chuj, chuj, kurwa.
Ja pierdolę! Grubo, grubo.
Oh my fucking god, what?
We can do it, we can do it.
Free at least. Kurwa mać, więcej stunów!
Jaki stunów, kurwa?
Tu chodzi?
I'll say if they will be there. I'm watching with my camera.
Going heaven B, going heaven B.
Yeah, go on, go on.
Co?
Enemy remaining.
No tu jest, za tobą, po prawej! A nie, to pistolet.
No to fajna AWP, kurwa. Ściana nam idzie, smoke na A, no a ja se stoję przy oknie jak debil.
Spike leży na A.
Co ty, kto
Mamy cofnąć, no.
Wyrzucam tę grę po tym turnieju bez kitu.
Co jest?
Dawaj, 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 dawaj. No. Kazio, zabij ją! Skanuj, skanuj, ja ją zabiję. O! Double! Widziałeś? Ja pierdolę!
Byłem za kur...
Ale blisko.
One enemy remaining.
Kurde, no te flesze pierdzielone.
Spike leży na B.
Nie zginę, Mati, nie zginę, nie tym razem.
A ty nie, ja no na pewno, ty nie, no ta no. Co jeszcze, kurwa. Fajnie by było, jakbyś ich oznaczał na mapie ogólnie.
Pierdolę. Ała! Dzięki, skowron zabijca.
Skurwysyn jebany. Jebany psie.
One enemy remaining.
Kurwa, co jest?
One close left. Close left and close right.
Breach, can you stop flashing randomly? Thank you.
Phoenix Thing. To, co on strzela z tego szeryfa, to jest niesamowite.
What the fuck?
Opponent kill.
One more mid.
One more hookah.
One enemy remaining.
Nice.
Aha.
Gin. Został jeden wróg. Zabieram wizję. Ograniczam ich wizję. Został jeden gracz.
Co ty robisz taką krzywą buźkę?
Próbowałam oddychać, ale ciężko szło.
Dobra, chuj ci na łeb zainstaloka.
Kamil!
Jezu, ja myślałam, że ty do mnie to powiedziałeś przez chwilę, bo to był taki, ale taki timing to był w ogóle.
Ale ci ktoś zdradzi. O kurwa, o jest, o jest. To się nagrało.
Nie ma problemu. Nie, czemu tak powiedziałeś? Powinieneś powiedzieć... Co? Powinieneś powiedzieć, że przyjdziesz.
Kurwa! Przeładować musiałem!